Cześć kochanie, mam dla Ciebie nową grę Rummikub My First. Zobacz, otwieramy sobie pudełko i będziemy grać jak te tutaj zwierzaczki na, na okładce. Jest oczywiście instrukcja, którą Ci wytłumaczę. No i mamy tutaj wspaniałe, zobacz, gwiazdki, które w tej grze występują. Będziemy dostawać za to punkty. Sobie położymy to z boku. Mamy takie piękne, kolorowe podstawki. Jaki wybierasz sobie kolor? Niebieski, tak? A jaki ja mam wybrać? Ja lubię, ja lubię tak, może być zielony, dobrze.
Zielony.
To sobie chowamy. No i mamy tutaj płytki. Płytki, które są z cyferkami. Mamy, pomóż mi teraz ułożyć te, te cyferki. Wszystkie odwróć do góry, żeby były wszystkie widać liczby. Mhm. Mhm. Zobacz, mamy jokery w grze i chciałbym, żebyś teraz znalazł liczbę i poszukał cyfrę w tym samym kolorze, ale o jeden większą. Jaka to będzie liczba? Świetnie, jest to trójka niebieska i teraz już dokładamy, dokładamy to. I jeżeli tak dołożysz tą liczbę, trójkę do niebieskiej dwójki, w nagrodę dostajesz jedną gwiazdkę. To teraz mi poszukaj kolejną liczbę, która występuje za trójką. Świetnie. I co bierzesz? Dostajesz gwiazdkę. Super. Możemy też grać z jokerami, że jeżeli chcielibyśmy położyć, a nie możesz znaleźć tej liczby, piątki niebieskiej, to możesz za to położyć piątkę jako joker. Tak? No to jesteś chyba już gotowy do gry. Gramy? No to w takim razie odwracamy wszystkie kostki i układamy sobie w takie oto stosiki. Pomożesz mi ułożyć? Okay. Dam Ci teraz sześć kostek, które ułóż sobie na tej podstawce. I ja sobie też wezmę sześć kostek i ułożę sobie na tej podstawce. Dostajesz jeszcze sześć gwiazdek i ja dostaję także sześć gwiazdek. I teraz celem naszej gry jest pozbycie się tych kostek wszystkich, które mamy na tabliczce. I jeżeli mamy, to możemy się położyć. Spójrz. Wykładamy sobie liczby sześć, siedem, osiem. Dostaję trzy gwiazdki za każdą, za każdą płytkę i jeszcze dostaję jedną gwiazdkę za serię. Tak? Dostałem cztery nowe gwiazdki. Teraz ty, czy możesz wyłożyć się? To musisz dobrać. Dobrałeś kostkę i dołóż sobie. Mhm. Ponieważ ja także nie mam już innych y, możliwości dołożenia, dobieram sobie jedną kostkę. Teraz ty.
Mogę spojrzeć w twoje kostki?
Mhm.
Zobacz. O, możesz dołożyć piątkę.
Dobra.
Mhm. Dostajesz za to?
Gwiazdkę.
Świetnie, brawo. No to teraz moja kolej. Ja niestety nie mogę nic zrobić. Dobieram jedną kostkę. I płacę za to jedną gwiazdkę, ponieważ musiałem wziąć jedną kosteczkę. Teraz ty.
A ja dokładam tą dziewiątkę.
Masz dziewiątkę możliwość? Ale super. Dobierz sobie kostkę. Tym razem ja mogę coś zrobić fajnego. Proszę bardzo. Mogę dołożyć sobie dwa, trzy, cztery. Dobieram trzy gwiazdki za każdą cyferkę i jeden za serię. Dobieram cztery gwiazdki.
Ja to wykładam.
Świetnie. Ile dostajesz kostek?
Trzy.
Jedną. Liczymy, kto ma więcej gwiazdek, ten wygrał. Tu masz e, szesnaście, siedemnaście, ja mam szesnaście. Wygrałeś. Piona. Zobaczcie, jakie to proste.